Rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy i rachunek oszczędnościowy to produkty bankowe, które skierowane są dla klienta indywidualnego, czyli dla osoby fizycznej. Zarówno rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy, jak i rachunek oszczędnościowy służą do gromadzenia naszych środków, czyli związane są one bezpośrednio z operacjami biernymi, zwanymi pasywnymi. Oba rachunki zaklasyfikujemy do depozytów bieżących, nazywanych depozytami a vista. Dlaczego do depozytów bieżących? Po pierwsze dlatego, że gromadzimy na nich środki, czyli są to w pewien sposób nasze depozyty, nasze oszczędności. Po drugie, depozyty bieżące, czyli takie, w ramach których w dowolnej chwili z tych środków będziemy mogli skorzystać. Będziemy mogli je pobrać z rachunku, wypłacić, w pewien sposób dokonać transferu i z reguły nie będzie to obarczone żadnymi dodatkowymi kosztami. Określenie rachunek a vista oznacza dla nas nic innego jak to, że zgromadzone na tym rachunku środki dostępne będą na każde żądanie nas jako właściciela. Te rachunki mają służyć wsparciu nas jako konsumentów w codziennych czynnościach i transakcjach, które realizujemy z ich wykorzystaniem. Rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy powszechnie nazywamy kontem lub rachunkiem osobistym. Rachunek osobisty pozwala na gromadzenie pieniędzy klienta i dowolne nimi gospodarowanie. Rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy możemy po prostu nazwać ROR-em. Tak jak wspomniałem, przeznaczony jest on dla osób fizycznych, służy do gromadzenia środków finansowych oraz przeprowadzania rozliczeń pieniężnych. Dostawcą rachunków mogą być tylko banki. To one odpowiedzialne są za ich prowadzenie i prawidłowe rozliczanie. Umowa rachunku zostaje w banku przygotowana na podstawie przepisów Kodeksu Cywilnego oraz artykułu 52 Prawa bankowego. W ramach umowy każdy z nas, czyli użytkownik tego rachunku, powinien znaleźć informacje na temat wszystkich usług związanych z rachunkiem oraz opłat, które pociągać będzie za sobą prowadzenie rachunku. Zatem rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy, czyli nasze konto, może służyć nam do gromadzenia środków finansowych, na przykład z tytułu naszego wynagrodzenia za pracę, renty, emerytury, stypendium czy innego źródła. Może służyć nam ten rachunek do wykonywania przelewów, zarówno poprzez bankowość elektroniczną, aplikację mobilną, ale też poprzez infolinię czy w oddziale banków. Mogą być to przelewy jednorazowe, cykliczne, natychmiastowe czy polecenia zapłaty. Część z tych transakcji może być odpłatna.
Do rachunku może zostać wydana karta płatnicza, tak zwana karta debetowa, ale uwaga, nie jest to karta, w której udostępniony został jakiś debet. Być może nie jest to adekwatna nazwa i trochę wprowadzająca w błąd, ale faktycznie takie nazewnictwo funkcjonuje. Do naszego rachunku otrzymujemy kartę debetową, którą możemy nazwać kartą płatniczą. Za jej pośrednictwem mogę dokonywać zapłaty za zakupy w sklepie, w internecie, ale mogę też wypłacić środki na przykład z bankomatu. Dzisiaj w ramach rachunku udostępniają nam banki również szereg różnych innych możliwości, w tym możliwości płatniczych takich jak płatność blikiem, płatność telefonem, przelew na telefon i inne transakcje i operacje, które bank udostępnia swoim klientom. Zdarza się, co prawda rzadko, albo coraz rzadziej, że zgromadzone na rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowym środki są objęte oprocentowaniem, czyli mogą generować dla nas odsetki. Jednak obecnie jest to coraz mniej spotykane w praktyce bankowej. Zgodnie z przepisami prawa bankowego wszystkie środki znajdujące się na ROR-ach są objęte gwarancją ze strony Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Bankowy Fundusz Gwarancyjny obejmuje swoją gwarancją środki do wysokości 100 tysięcy euro w jednym banku. Zatem do wartości tych środków nasze oszczędności są bezpieczne. W banku spotkamy również inne produkty będące depozytami bieżącymi, na których będziemy mogli gromadzić nasze środki. Są to rachunki oszczędnościowe. Jest to konto oszczędnościowe. Jego podstawowym celem jest oszczędzanie środków na określony procent. Dlatego środki na tym produkcie będą podlegały oprocentowaniu. Korzystanie z nich jednak w pewien sposób będzie ograniczone. Konto oszczędnościowe nie ma tych samych funkcji i możliwości co rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy. Środki zgromadzone na tym rachunku bank traktuje jako bardziej stabilne dla siebie i możliwe do dalszego inwestowania. Możemy powiedzieć, że z założenia są one w pewien sposób zamrożone w wyniku chęci oszczędzania tych środków przez konsumenta, właśnie na rachunku oszczędnościowym. W praktyce bank do tego rachunku nie wydaje karty, po to, żeby klient nie mógł z tych środków na bieżąco korzystać. Środki możemy wpłacać na to konto bez ograniczeń, natomiast jeżeli chodzi o wypłaty, możemy się spotkać tutaj z maksymalną liczbą bezpłatnych opłat w miesiącu. Z reguły jest to jedna, maks dwie wypłaty miesięcznie. Kolejna będzie wymagała wniesienia opłaty. Z tego rachunku możemy mieć też ograniczenia co do możliwości robienia przelewów. W większości przypadków bank umożliwia robienie tylko przelewów pomiędzy rachunkiem oszczędnościowym a rachunkiem oszczędnościowo-rozliczeniowym właśnie w danym banku. Nie ma możliwości robienia przelewów zewnętrznych.
Powiedziałem, że rachunek oszczędnościowy wiąże się z oprocentowaniem. Tutaj bank w pewien sposób płaci nam za to, że jesteśmy w stanie oszczędzać środki, czyli gromadzić je wewnątrz banku, a bank dzięki temu może je inwestować. W wyniku nałożenia oprocentowania otrzymujemy od banku odsetki. W przypadku rachunków oszczędnościowych są one naliczane w cyklach miesięcznych, najczęściej na koniec miesiąca. Jednocześnie też automatycznie bank rozlicza podatek związany z naszymi oszczędnościami, tak zwany podatek Belki, który obecnie wynosi 19%. I przekazuje go do Urzędu Skarbowego wraz z odpowiednią deklaracją podatkową. Robi to w naszym imieniu. Każdy rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy, rachunek oszczędnościowy, ale też inny rachunek, który jest prowadzony przez bank w naszym kraju, jest zbudowany na podstawie tego samego wzoru. Składa się on z trzech głównych grup, które informują nas o pewnych cechach tego rachunku. Dwie pierwsze cyfry rachunku oznaczają tak zwany numer kontrolny, tak zwaną cyfrę kontrolną, którą wylicza algorytm banku. 8 kolejnych cyfr to numer rozliczeniowy banku. Taka część naszego rachunku informuje nas o tym, w jakiej instytucji bankowej prowadzony jest nasz rachunek, czyli do jakiego banku na przykład realizujemy przelew w Polsce. Każdy bank w Polsce ma swój własny numer rozliczeniowy, nadany przez Narodowy Bank Polski. Natomiast końcowe 16 cyfr to tak naprawdę numer identyfikacyjny nas jako klientów w danym banku i właściwy numer rachunku. Przydzielenie tego numeru odbywa się losowo w momencie, kiedy zakładamy konto w banku. Zatem każdy rachunek składa się łącznie z 26 cyfr. Jeżeli jesteśmy przy rachunkach bankowych, to powinniśmy jeszcze wspomnieć o jednej standaryzacji, która wynika m.in. z tego, że Polska jest członkiem Unii Europejskiej. Mianowicie w momencie, kiedy chcemy zrobić przelew do innego kraju, czyli tak zwany przelew transgraniczny, każdy numer rachunku bankowego zmienia się w międzynarodowy rachunek bankowy, tak zwany IBAN. Powstaje on w ten sposób, że do właściwego numeru rachunku bankowego, czyli tego 26-cyfrowego założonego w Polsce, który jest nam nadany w danym kraju, dodaje się oznaczenie tego kraju. W przypadku Polski jest to dwuliterowy kod PL. Zatem IBAN dla polskich kont bankowych składać się będzie z 28 znaków. W kontekście realizacji przelewów transgranicznych ważne jest również to, że oprócz tego międzynarodowego numeru bankowego osoby, Osoby, której na przykład chcemy przelać pieniądze, musimy znać jeszcze jej kod SWIFT. Kolejna forma standaryzacji, której zadaniem jest usprawnienie zagranicznych transakcji płatniczych. Kod SWIFT informuje nas o tym, do jakiego konkretnego banku mają trafić przelewane przez nas środki za granicą. Zatem oprócz określenia państwa, do którego mają trafić środki, musimy też określić dokładnie bank, do którego one mają trafić. W związku z tym każdy bank w danym kraju ma przydzielony swój kod SWIFT. Wszystko to związane jest z naszymi rachunkami bieżącymi, ma za zadanie pomóc nam w codziennych czynnościach, jednocześnie być dla nas bezpieczne. Stąd banki dbają o technologiczny, prawny i funkcjonalny obszar działania rachunków oszczędnościowo-rozliczeniowych i rachunków oszczędnościowych.